Czerwone maki na Monte Cassino, zamiast rosy biły polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I wszystkie maki na Monte Cassino czerniejsze będą moskiewskie wzrosną dni. Czerwone maki na Monte Cassino, zamiast rosy biły polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I wszystkie maki na Monte Cassino czerniejsze będą moskiewskie wzrosną krwi.
I pewnie pytacie Państwo, z jakiej okazji? Nie ma okazji. Pewnie pytacie Państwo dlaczego, a dlaczego nie? I Państwo zadajecie sobie szereg pytań, kim są? Od Lublina po Bielsko-Białą, od Rzeszowa po Sanok, od Przemyśla po Kraków, z różnych miejsc. A co najważniejsze, przyjdźcie Państwo dziś po południu na teren Uniwersytetu Rzeszowskiego. Ulica Rejtana 16C. Będzie tego więcej. Będzie tego więcej.
Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy pili polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I wszystkie maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z polskiej rosą krwi.
Przyzwyczailiście się Państwo, że weekend zaczyna się tak normalnie, od sprzątania, prawda? To niech ten piątek będzie zapowiedzią czegoś innego. Niech będzie inny, po prostu inny. To jest Dzień Historyka. Dzień Historyka organizowany przez Instytut Historii Uniwersytetu Rzeszowskiego. Dzień Historyka, który jest do tego dnia obchodzony był w sposób klasyczny, a dziś niekonwencjonalny, zupełnie niekonwencjonalny. A dlaczego? Proszę spojrzeć. Proszę spojrzeć. To jest mundur skodron lidera Polskich Sił Powietrznych na Zachodzie, dowódcy dywizjonu. Gdybyśmy tak zerknęli na detale, od guzika przez pas, skończywszy na baretkach, tu wszystko jest oryginalne. To jest żywa historia. Doktor Paweł Sierżęga jest typowym przykładem współczesności. A gdyby tak przejść do czasów przeszłych, no właśnie. Latałeś kiedyś?
Nigdy. Nigdy, nigdy takim sprzętem, który jest wiekowym sprzętem, bo to już jest niemożliwe. Natomiast proszę zauważyć, że mamy tylko z promocją w zasadzie całego instytutu, ale tylko jego części. To nie jest cały Instytut Historii, to nie jest cały wydział, to jest zaledwie jego część. Więc zapraszamy, zapraszamy serdecznie, bo jest nie tylko co oglądać, ale jest się również czego dowiedzieć.
Bo historia w Rzeszowie stoi naprawdę mocno. Od strony nauk pomocniczych, od strony badań o charakterze bibliograficznym, od strony statystyki, od strony polityki, gospodarki, no i jest trochę wojskowości. Słowem, Rzeszów ma własną uczelnię. Na tej uczelni znajduje się kierunek zwany historią. Dlatego staram się go pokazać, że to może być inna historia. Mechanicy samochodowi, fryzjerzy, ludzie prowadzący własne warsztaty mechaniczne, właściciele małych firm, ludzie zajmujący się czymś, co do tej pory było rzeczą kompletnie nieznaną, czyli odtwarzaniem, ale we własnym tego słowa znaczeniu historii. Żeby wyremontować taki transporter opancerzony, jaki jest w tle, trzeba naprawdę włożyć potężne pieniądze. To nie jest tak, że jest ktoś właścicielem jeepa. Najpierw tego jeepa trzeba kupić, potem naprawić, a na końcu to musi wyglądać. W tych okolicznościach można powiedzieć, pasjonaci to jest mało powiedziane. To są wielkim duchem, naprawdę wielkim duchem mali, zwykli ludzie żyjący.
Nie chodzi tu chyba też o te kwestie finansowe, bo one są jak gdyby drugoplanowe, chociaż cierpią na tym ich rodziny, jak już zauważyłem, bo co niektóre mundury, jak zdradzono mi, kosztują bagatela po cenach ponoć takie, które udaje się kupić okazyjnych z 2,5 tysiąca złotych z odznakami.
Dokładnie.
Więc nie chcę mówić, co się dzieje, kiedy trzeba kupić taki mundur, oryginalny oczywiście mundur, za cenę jakąś taką rynkową. Natomiast trzeba docenić to, że to są fascynaci. To są ludzie, którzy przychodzą, bo to kochają. Kochają własną historię, to co robią, chcą się sprzedać, chcą pokazać.
W sensie sprzedać w tym pozytywnym sensie, bo oni nie robią tego dla siebie, oni to robią dla nas. Przyjechali tu, żeby nas wspomóc. Dziękujemy.
Jest to przez wielkie D. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.